Wózek hamulcowy A T E został skomponowany pod profesjonalną obsługę i naprawę układu hamulcowego. Zawartość pięciu wyposażonych szuflad została tak dobrana, aby mechanik zawsze miał wszystkie niezbędne narzędzia pod ręką. Specjalnie przygotowane wkładki zapewnią, że narzędzia zawsze znajdą się na swoim miejscu. Aby zapewnić wygodne korzystanie z narzędzi, podzielono je w szufladach tematycznie na narzędzia przeznaczone do poszczególnych etapów pracy. Szuflada numer jeden zawiera między innymi narzędzia do zarabiania przewodów stalowych, tuleje montażowe do tarcz z łożyskiem, zestaw kluczy imbusowych do zacisków oraz udarowy wkrętak. W szufladzie numer dwa znalazło się miejsce na zaciski do elastycznych wężyków hamulcowych oraz przyrząd do cofania tłoczków, w tym pneumatyczny z regulowanym rozstawem otworów. Szuflada numer trzy została zarezerwowana na narzędzia do czyszczenia, szczotki do honowania, pilnik oraz zestawy do przygotowania piast, a w szczególności do wersji ze szpilkami. W szufladzie numer cztery obok narzędzi do montażu sprężyn i linek hamulcowych znajdują się przyrządy pomiarowe. Miernik zegarowy z elastycznym przegubem, liniał krawędziowy oraz specjalistyczna suwmiarka do tarcz hamulcowych. Do pracy przy przewodach hamulcowych i odpowietrznikach przydadzą się klucze znajdujące się w szufladzie numer pięć. Dodatkowo znajdziemy blokadę pedału hamulca oraz przyrządy do montażu sprężyn. Pozostałe dwie puste szuflady pozwolą nam doposażyć wózek w nasze indywidualne ulubione narzędzia, tak aby wózek był w stu procentach dostosowany do naszych potrzeb.